Fałszywe zdjęcie Pentagonu wywołało istną panikę giełdową. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego na Twitterze internet obiegło zdjęcie rzekomego wybuchu obok budynku Pentagonu w Waszyngtonie. Wyglądało to tak przekonująco, że nawet niektóre serwisy informacyjne podały to zdjęcie dalej. Indeks S and P pięćset spadł o zero przecinek trzy procent przez te doniesienia. Inwestorzy zaczęli nagle uciekać w bezpieczniejsze aktywa, jak na przykład złoto. Sęk w tym, że żadnego wybuchu nie było. Zdjęcie okazało się być wytworem sztucznej inteligencji. Już po kilku minutach Straż Pożarna oraz Pentagon zdementowały jakiekolwiek pogłoski o wybuchu. Ale niesmak jak zwykle pozostał, a ludzie znów dali się nabrać. W dobie sztucznej inteligencji i zdjęć przez nią generowanych pojęcie nie wierz własnym oczom nabiera zupełnie nowego znaczenia. Obserwuj ten kanał, aby być świadomym potencjalnych zagrożeń, ale też ogromnych możliwości.